Będzie to prawie 5-kilometrowy odcinek drogi, w tym 1,5-kilometrowy odcinek drogi obwodnicy miejscowości Troszyn. Ta droga powstanie ze środków powiatu ostrołęckiego, budżetu gminy Troszyn, ale w 80% z Fundusze Europejskie dla Mazowsza. Wartość tej inwestycji to 27 295 000 złotych, z czego dofinansowanie, jak powiedziałem wcześniej, wynosiło będzie około 80%. Szanowni Państwo, ta droga to nie tylko poprawi jakość komunikacyjną w powiecie, w gminie Troszyn, ale to też otwarcie, to będzie też okno na świat dla wielu inwestorów, dla wielu osób, które będą się chciały budować tam, gdzie powstają drogi, tam powstają domy, tam powstają przedsiębiorstwa, tam powstają